Najbardziej przyjazne zwierzęta na świecie, part dwa. Są na świecie takie zwierzęta, które po prostu nie przejawiają żadnej agresji wobec ludzi czy innych stworzeń. Jeżeli nie widzieliście pierwszej części, wejdźcie na mój profil, a my po prostu będziemy lecieć dalej. Kłoka, czyli ssak żyjący w Australii, słynie głównie z tego, że jest nazywany najszczęśliwszym zwierzęciem na świecie. I mimo tego, że żyją w Australii, a w Australii zazwyczaj wszystko jest jadowite i chce nas zabić, to kłoka jest taką fajną odskocznią, ponieważ są to zwierzęta, które naprawdę są ciekawe ludzi. Często można zobaczyć na internecie, jak sobie pozwalają robić selfie, proszą o jedzenie, albo po prostu podchodzą, sprawdzają, kim jesteśmy, bo są po prostu ciekawe. Numer dwa. Agama brodata. W tej serii na razie były tylko same ssaki, więc postanowiłem, że trochę zrobimy odskocznię. Agamy brodate są to zwierzęta łatwe do oswojenia, które nie przejawiają agresji wobec człowieka. Szczególnie lubią wchodzić na ręce swojego właściciela i bardzo łatwo o dobry kontakt z nią jako zwierzęciem. Pewnie niektórych na pewno teraz nahypowałem, żeby sobie takiego zwierzęcia wziąć. Już planujecie wziąć takie zwierzę albo jakiekolwiek zwierzę, pamiętajcie proszę jednak, żeby trochę się poduczyć, jeżeli chodzi o hodowlę czy wychowywanie tego zwierzęcia. Ponieważ nieważne jakiekolwiek jest to